Na ulicę Wejherowa o godzinie 9 wyjdą wolontariusze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zbiórka potrwa do godziny 17:30, natomiast o godzinie 12:30 startuje finał zorganizowany w siedzibie Wejherowskiego Centrum Kultury Filharmonia Kaszubska.
Tutaj w foyer będziecie Państwo mogli zobaczyć aukcje, będziecie mogli uczestniczyć w aukcjach różnych fantów. Będą ceramiczne gadżety, będą skarpeciaki, będzie z nami zbierał znowu szpital wejherowski poprzez badania takie profilaktyczne, będą stoiska właśnie pań, pielęgniarek. Będzie finał artystyczny na dużej sali Wejherowskiego Centrum Kultury, a tam między innymi występy grup tanecznych Wejherowskiego Centrum Kultury, będą zespoły Wejherowskiego Centrum Kultury Muzyczne, będzie studio tańca Rytm Dance, będzie studio piosenki i wokalu, będzie sekcja pianina, ale będzie też występ światu tańca, a wszystko rozpoczniemy hymnem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w wykonaniu Orkiestry Dętej Fermata.
Nie zabraknie licytacji, a wśród nich do nabycia między innymi
Wspaniały voucher na rejs jachtem po Zatoce Gdańskiej w maju lub w innym miesiącu. Tutaj jest kontakt oczywiście do organizatora. Polecamy, cena wywoławcza tylko 100 zł. Oczywiście liczymy na jak największą hojność Państwa, ale będą wspaniałe obrazy. Będzie voucher na kurs ratownika wodnego podarowany nam przez Wejherowski WOPR, także wiele, wiele ciekawych fantów.
W tym roku zebrane pieniądze przekazane zostaną na dziecięcą medycynę zabiegową.